4, 3, 2, 1. And liftoff of OSIRIS-REx, its 7-year mission to boldly go.
Amerykańska Agencja Kosmiczna planuje uruchomić sondę, która posłuży do badania asteroidy mogącej wkrótce uderzyć w naszą planetę. Asteroida Bennu została odkryta w 1999 roku. Przecina orbitę Ziemi raz na pół roku i za każdym razem jest coraz bliżej nas. W 2135 roku będzie o włos od zderzenia z trzecią planetą od Słońca. Jak wskazuje Dante Lauretta, profesor nauk planetarnych na Uniwersytecie Arizona, Bennu będzie na tyle blisko Ziemi, że grawitacja panująca na naszej planecie może istotnie wpływać na orbitę pędzącej asteroidy, potencjalnie wprowadzając ją na drogę ku błękitnej planecie. Bennu ma około 487 metrów średnicy, a jej prędkość poruszania się wokół Słońca wynosi średnio 101 tysięcy km na godzinę. Profesor Mark Bailey z Armagh Observatory w Irlandii Północnej zauważa, że wielkość asteroidy może spowodować globalną katastrofę. Jednak szansa na kolizję z Ziemią jest niewielka. To w takim przypadku siła uderzenia byłaby równoznaczna z wyzwoleniem 3 miliardów ton materiałów wybuchowych, a co za tym idzie, przekroczyłaby aż o 200 razy siłę bomby atomowej zrzuconej na Hiroszimę. Głównym zadaniem sondy ozyrys-rex będzie mapowanie asteroidy, a następnie unosząc się nad jej powierzchnią tuż przed odlotem na Ziemię, pobranie odpowiednich próbek. Dla naukowców szanse na uzyskanie węglowych kawałków asteroidy są ekscytujące. Bennu to starożytny relikt z początków Układu Słonecznego, który jest wypełniony organicznymi cząsteczkami. Dzięki sondzie ozyrys-rex naukowcy zbadają również tzw. efekt Jarkowskiego. Zjawiska, które uważa się odpowiedzialne za odbieranie przez asteroidy kursu orbitalnego zgodnego z kursem Ziemi. Siła owego efektu sprawia, że trajektoria Bennu od jej odkrycia w 1999 roku zmieniła się aż o 160 km. Jak mówi Dante Lauretta, musimy wiedzieć wszystko o Bennu, jego wielkość, masę i skład. To mogą być istotne dane dla przyszłych pokoleń. Jeśli podobał Ci się mój filmik, kliknij łapkę w górę. Nie zapomnij też subskrybować mojego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami. Odwiedź mnie na fejsie i Twitterze, a tymczasem do usłyszenia.